Szanowni Państwo, wczoraj, jak Państwo wiecie, odwiedziliśmy Wojskową Akademię Techniczną, aby zapoznać się z wynikami badań wat u i porównać te wyniki z tym, co zostało zaprezentowane w filmie dziesiątego kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku przez podkomisję pana Berczyńskiego, teraz przez podkomisję pana Nowaczyka. Jesteśmy przekonani, że badania wat u zostały zmanipulowane. Jesteśmy przekonani co do tego, że badania wat u zostały w sposób instrumentalnie wykorzystane, aby w sposób nieprawdziwy udowadniać kłamliwe tezy Antoniego Macierewicza. Dlatego po dokładnej analizie tego, co zobaczyliśmy, po dokładnej analizie tego, co zostało zaprezentowane dziesiątego kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku przez podkomisję, zdecydowaliśmy się złożyć do prokuratury wniosek o możliwości popełnienia przestępstwa przez podkomisję smoleńską. Wniosek, który dotyczyć ma poświadczenia nieprawdy i fałszu intelektualnego. Jesteśmy przekonani, że badania, które przeprowadził wat, w żaden sposób nie uprawniają do postawienia tez, które zostały przedstawione w tym filmie. Jesteśmy przekonani, że po raz kolejny Antoni Macierewicz i jego pseudonaukowcy no, wkroczyli na kolejny poziom kłamstwa. Teraz okazuje się, że muszą już manipulować własnymi badaniami, aby udowadniać kłamstwa pana Macierewicza. Bardzo charakterystyczne jest to, że Wojskowa Akademia Techniczna nie chce odnieść się do tej manipulacji. Państwo, z którymi wczoraj się spotkaliśmy, zresztą pani rzecznik po, po tym spotkaniu, powiedzieli, że nie są, że nie będą interpretowali tego, co z ich badaniami zrobiła podkomisja smoleńska. Rozumiemy, że wat jest uczelnią wyższą, rozumiemy, że wat wykonał dobrze swoją pracę i rozumiemy też, że wat no, podlega Antoniemu Macierewiczowi, skąd pewnie problem w komentowaniu tych kłamstw, które przedstawia podkomisja, która jest oczkiem w głowie pana Macierewicza. Tym niemniej w imię odpowiedzialności za to, aby opinia publiczna nie była dalej okłamywana przez pana ministra Macierewicza i jego pseudoekspertów, składamy to zawiadomienie do prokuratury. Wnosimy, aby prokuratura przesłuchała członków podkomisji, pana Nowaczyka, pana Berczyńskiego, jeżeli tylko uda się ściągnąć go do kraju, no bo przecież wszyscy państwo wiecie, że zaraz po tej manipulacji pan Berczyński wsiadł w samolot i z Polski odleciał. Ale wnosimy także o przesłuchanie pana ministra Macierewicza, bo to, co się odbyło, to manipulacja i fałszerstwo, jeżeli chodzi o badania wat u, no, wymaga, wymagało zgody pana ministra Macierewicza. Raz jeszcze podkreślę, badania VAT u zostały zmanipulowane celem udowodnienia nieprawdziwych tez.
Szanowni Państwo, drugi z naszych wniosków jest taki, że jeszcze dzisiaj zwrócimy się do rektora Wojskowej Akademii Technicznej, tak żeby opinia publiczna mogła poznać wszystkie badania, które Wojskowa Akademia Techniczna przeprowadziła. Zwracamy się również o ujawnienie nagrań z wczorajszego spotkania, a także ujawnienie korespondencji między Wojskową Akademią Techniczną a podkomisją Antoniego Macierewicza. Od siedmiu lat opinia publiczna jest karmiona kłamstwem. To nie jest kwestia niedopatrzenia, to nie jest kwestia pewnego błędu, jest to kwestia świadomego prowadzenia polityki opartej na kłamstwie, o czym mówił niedawno generał Pytel, kiedy w rozmowie z Antonim Macierewiczem on sam to potwierdził. Antoni Macierewicz jest dzisiaj w pewnym potrzasku, dlatego że coraz mniej tego politycznego kłamstwa udaje mu się wprowadzić do opinii publicznej. Już nawet na ostatniej miesięcznicy smoleńskiej słyszeliśmy, albo raczej nie słyszeliśmy skandowania Antoni Antoni. Dzisiaj ciężar przesunął się zupełnie gdzie indziej. Antoni Macierewicz dzisiaj desperacko próbuje wrócić do łask Jarosława Kaczyńskiego. Dzisiaj desperacko próbuje udowodnić swoje kolejne tezy, dlatego znowu mowa o płonącym samolocie, o kolejnych eksperymentach, ale dzisiaj mamy do czynienia z czymś innym. Dzisiaj mamy do czynienia z próbą uwikłania państwowej uczelni, próbą uwikłania Wojskowej Akademii Technicznej w grę polityczną Antoniego Macierewicza i na to nigdy nie może być zgody. Dlatego niejako w obronie Wojskowej Akademii Technicznej, w obronie dorobku e, naukowców te badania muszą stać się jawne, tak żeby można było na własne oczy zobaczyć, jakiego ordynarnego e, kłamstwa i manipulacji e, dokonano w ramach Komisji Macierewicza, Komisji Berczyńskiego i Komisji Nowaczyka.
Proszę Państwa, sytuacja się staje coraz bardziej kuriozalna. My tutaj wszyscy jesteśmy członkami Komisji Obrony Narodowej i od dłuższego czasu domagamy się tego, żeby przedstawiciele podkomisji Berczyńskiego pojawili się na komisji i wytłumaczyli ze wszystkich swoich działań. Posiedzenie komisji miało się odbyć podczas ubiegłego posiedzenia Sejmu. Potem nagle zostało odwołane. Minister Macierewicz tłumaczył, że nie mogło się odbyć, ponieważ członkowie byli poza granicami Polski. W związku z tym teraz myślę, że minister Macierewicz ma bardzo wiele do ukrycia i nie chce podzielić się z opinią publiczną tym, co komisja Berczyńskiego zrobiła przez ten ostatni czas. W związku z tym wpadł na pomysł, żeby posiedzenie komisji utajnić. Także na następnym posiedzeniu komisji będą, mam nadzieję, tam członkowie podkomisji Berczyńskiego, natomiast żebyście Państwo na pewno nie byli w stanie dowiedzieć się, czym ta komisja się zajmowała, minister Macierewicz i szef komisji postanowili te obrady utajnić. No ja nie mam tutaj żadnych wątpliwości, że to jest po prostu tchórzostwo. W związku z tym pozostaje mi apelować zarówno do ministra Macierewicza, żeby przestał być tchórzem i skoro miał odwagę opowiadać różne brednie i bzdury przez ostatnie siedem lat, to powinien potrafić stanąć przed opinią publiczną i się z tego wytłumaczyć. Apeluję do szefa Komisji Obrony Narodowej i w końcu apeluję do wszystkich posłów PiSu. No, proszę Państwa, no, jeśli, jeśli Państwo uważacie, że minister Macierewicz ma rację, to tym bardziej powinniście pozwolić na to, żeby podkomisja mogła przedstawić swoje racje. Także przypomnę również, że już za nami jest jedna komisja tajna, ona trwała trzy godziny, była bardzo tajna, po czym wszystkie informacje z tej tajnej komisji znalazły się w komunikacie monowskim. W związku z tym ciekawa jestem, jak zachowa się minister Macierewicz w tej chwili. My będziemy robić wszystko, żeby opinia publiczna poznała całą prawdę o nie tylko o katastrofie, ale również o działalności podkomisji Berczyńskiego.